Cześć, z tej strony Karina z Centrum Nauki Kopernik. Dzisiaj dowiemy się czegoś o naszym wzroku z bardzo prostego doświadczenia. Będą nam potrzebne tak naprawdę tylko dwie rolki, na przykład po papierze, tylko ważne będzie to, jakiego będą kształtu. Jedna musi być taka, zwykła, okrągła, a drugą musimy trochę spłaszczyć, żeby była w kształcie owalu. Teraz przez nasze przygotowane rurki będziemy patrzeć na biały obiekt, na przykład na ścianę, albo tak jak ja tutaj mam przygotowaną białą kartkę. Jedną rurkę przykładamy do jednego oka, a drugą do drugiego. Trzeba ustawić je pod takim kątem, by patrząc przez nie widzieć nakładający się na siebie okrąg i owal. Wpatrujcie się dłuższą chwilę przed siebie. Czy widzicie już tylko okrąg lub owal? Możliwe, że jeden kształt zacznie zanikać i będzie widać wyraźniej drugi. Zamień rurki i powtórz to doświadczenie. Jeżeli wcześniej udało Ci się zaobserwować na przykład owal, to czy teraz widzisz wyraźniej okrąg? A może cały czas oba kształty są bardzo wyraźne? Mam dla Was jeszcze jedno podobne zadanie. Na środku kartki wycinamy niewielki, okrągły otwór, na przykład odrysowując sobie korek lub monetę. Przez wycięty otwór będziemy obserwować jakiś obiekt. Najlepiej coś niewielkiego na drugim końcu pokoju, na przykład klamka do drzwi albo kontakt, czy też włącznik światła. Wyciągamy kartkę przed siebie na odległość wyprostowanych rąk. Nakierowujemy otwór na wybrany obiekt, który będziemy obserwować. Nie odrywając wzroku od obiektu, przysuwamy powoli kartkę do twarzy. Aż w końcu wycięty otwór zatrzyma się przy jednym oku. Prawdopodobnie na kartce pojawi się drugi otwór, ale jest on tylko złudzeniem. Skupiamy się na tym, który jako pierwszy pozwolił nam dostrzec nasz wybrany obiekt. Czy już wiecie, co nam mówią o wzroku te doświadczenia? Napiszcie w komentarzach swoje wnioski i obserwacje, a ja wrócę do Was z odpowiedzią za kilka dni. Do zobaczenia.